Siemanko, dzisiaj mam dla was mega ekscytujący news ze świata Dead by Daylight. Jak widzicie, szykuje się bardzo duży Quality of Life update, raczej update, jak można zauważyć tutaj właśnie na grafice. Ale generalnie jakbym miał właśnie na przykład opisać ostatni rok Dead by Daylight, no nawet tam ciutkę dłużej, to był taki epoka balancingu, było masę zmian postaci, było masę zmian perków, generalnie po prostu wiele rzeczy było takie bardziej dorobionych, wiele postaci można teraz po prostu grać i nie myśleć, że jesteśmy bardziej do tyłu niż grając pewnymi postaciami. Oczywiście dalej jest, jak już mamy S tier i C tier i mamy totalnie jakby różne poziomy, ale da się nimi jakkolwiek grać, nie masz wrażenia, że te postacie zostały zapomniane, większość postaci właśnie zostało jakkolwiek ruszone albo właśnie perków, chociaż dalej są pewne rzeczy do zmienienia, jakby nie ma czegoś takiego, że już gra jest idealna pod tym względem. Natomiast czego mi cały czas właśnie brakowało osobiście, to jest jakiś właśnie quality of life zmian, pewnych rzeczy, których brakowało Dead by Daylight od lat tak naprawdę i chyba się w końcu doczekamy tych wszystkich zmian. Ale generalnie PTB miało być już dzisiaj, jak to oglądacie na premierę tego odcinka, natomiast właśnie devsi, ze względu na to właśnie, że chcą zrobić te quality of life zmiany, przesuwają PTB o 3 tygodnie, więc PTB najbliższe jest dopiero 11 marca. Natomiast jeżeli to wszystko wejdzie tutaj, co właśnie jest opisane w najbliższym czasie, moim zdaniem warto poczekać, bo to spowoduje, że po prostu w najbliższych latach Dead by Daylight będzie silniejszy niż kiedykolwiek, będzie po prostu w swoim potencjale nawet prime. To są pewne rzeczy, które właśnie wymagają zmian, żeby ta gra się grała naprawdę dobrze. Więc może po prostu przejdźmy do tego, co jest w ogóle zmieniane. Jakby nie wszystko jest idealne i pewne rzeczy jeszcze bym troszkę pozmieniał, natomiast zobaczymy. Po prostu sprawdźmy, co właśnie Behavior nam gotuje w najbliższym czasie. Po pierwsze, dają nam możliwość poddawania gier. Są takie sytuacje, że killer slaguje wszystkich właśnie, albo mamy wszystkich survivorów botów i wtedy nam się zbytnio nie chce już grać tego meczu, no bo mecz już przegrany jest, tak prawda, albo wygrany. Więc jeśli nam dadzą opcję, że możemy po prostu ten mecz od razu zakończyć, nie dostaniemy żadnego penalty i zdobędziemy wszystkie blood points, które zdobyliśmy na ten moment. Co jest mega fajne, bo jeżeli mamy, mówię, 4 survivorów powalonych, no to to jest prawdopodobnie mecz przegrany. Bardzo rzadko się tego zdarzy, na przykład nie, ktoś się wywigluje. Jeżeli ktoś ma UB czy coś, no to okej. Będziesz o tym wiedział. <laughs> Mogę taki spoilerować o tym tam później. Ale generalnie tutaj raczej jeżeli mamy zwykły mecz, co są powalone, prawdopodobnie killer już wygrał, więc można po prostu ten mecz już zakończyć i po prostu go poddać. To by było mega fajne. Osobiście tutaj jak jest kropeczka, że wszyscy survivorzy będą botami, to że killer właśnie też może zrobić coś takiego, to jest trochę takie, nie wiem, czy do końca dobre. Jak często w waszych meczach zdarzało się, że macie 4 boty? Ja osobiście miałem, nie wiem, z 2-3 mecze na przestrzeni <laughs> dodania botów, a gram naprawdę tę grę bardzo dużo, jeżeli wiecie dobrze, więc tutaj osobiście raczej dałbym, że na przykład są jak już 2 boty, już tak masz taką opcję, jeżeli się zgodzili na przykład też survivorzy, żeby to podać i właśnie, że masz właśnie jakby głosowanie na 3 osoby powiedzmy, bo nie wiadomo, jak to będzie jeszcze do końca działać, co nie? Mamy takie właśnie, że będziesz mógł.
mieć taką opcję, co nie? Więc tutaj sądzę, że na przykład dwa boty już wystarczą, bo jak masz dwa boty, to jako killer grasz na dwa boty i masz takie i to się fajnie chase'uje. Survivorzy raczej zwykle też mają takie podejście, że mecz jest przegrany, bo dwa boty. Więc sobie by to troszkę zmienił, ale ogólnie sama opcja, że faktycznie możesz ten mecz szybciej zakończyć, jest jak najbardziej dobra. Gamma Adjustments, no to chyba nie muszę tłumaczyć, będziemy mogli po prostu ustawić gammę, ponieważ czasami mapy są strasznie ciemne, więc każdy będzie mógł sobie dostosować in-game możliwość właśnie gammy, żeby lepiej widzieć w grze. Jakby my na PC możemy mieć Shade'a i tak dalej, ja osobiście nie używałem, ale też to jest dla graczy konsolowych na przykład, oni tego nie mieli, więc spoko. Go Next Prevention. Wydaje mi się, że to jest osobiście najtrudniejsze jakby system do zaimplementowania, ponieważ mamy aktualnie tak zwaną epidemię Go Next, czyli ludzie, którzy się poddają na hakach, bo im nie wyjdzie, bo się walą w 5 sekund, bo im się killer nie podoba, bo babcia dała im złą zupę, no i generalnie ludzie się po prostu poddają na hakach bardzo często. Więc devsi chcą takich graczy ukarać, przeszkadzać im w tym, żeby nie robić takiego i mają niby tracić grade'y i dostaną Disconnect Penalty Point. Nie wiem, o co chodzi w tym poincie, może tam później jeszcze powiedzą. No i pewnie będą dostawać oczywiście to DC penalty, że nie będą mogli kolejkować się przez minutę, a jak się nastakują trochę dłużej, co nie? I chcą po prostu tak to zwalczyć. Żeby coś jeszcze więcej? Oczywiście musimy poczekać, będzie więcej informacji. Natomiast też chcą wynagradzać graczy za to, że grają do końca. I Emblem-based multiplayer ma wejść do gry. Ma powodować, że z każdym kolejnym meczem będą dostawać coraz więcej blood pointsów, więc też właśnie jak będzie takim graczem, który będzie grał do końca, będzie się starał, no to będzie generalnie nagradzany w postaci blood pointsów, co jest też spoko moim zdaniem. I potencjalnie też jacyś gracze, którzy są bardziej nowsi, będą mogli szybciej sobie wylevelować konto. Chociaż moim zdaniem to tak nie jest jakiś problem. Chyba nie powiedziałem, że ten system ma też wykrywać, że na przykład, nie wiem, ktoś idzie do hooka i pokazuje tego, że chce być powieszony. I mówię, ja się boję jeszcze z tym systemem to, że są czasami sytuacje, że no ten mecz już jest przegrany, co nie? I faktycznie nie chcesz przeciągać tego meczu, chcesz go podejść, albo chcesz oddać komuś włas. Pytanie, jak to będzie system tego rozumiał, czy właśnie to jest poddawanie się, czy nie. Tutaj się troszkę tego boję, bo jednak Behavior nie słynie z najlepszych systemów, więc tutaj zobaczymy to w praktyce. Extreme Hiding and Body Blocking Prevention. Tutaj mają niby zrobić to, że mamy sytuację generalnie, że survivorzy na przykład chowają się i mają przegrany mecz, ale wolą cię przetrzymać się przez najbliższe pół godziny gry, bo będzie śmiesznie. <laughs> Albo z drugiej strony killer cię body blokuje w jakimś kącie i po prostu trzyma cię do końca gry i w sumie nikt z tego nie zyskuje i jest po prostu nuda. Więc żeby to walczyć, to generalnie AFK kruki na serwerach mają pokazywać już od razu pozycję twoją.
Kiedy tylko właśnie tylko krukę, żeby killer mógł się po prostu dorwać. To nie jest akurat najlepsze rozwiązanie, ze względu na to, że kruki pojawiają się po że tam minucie, i nie pamiętam dokładnie tego, po minucie bycia totalnie nic nie robienia. Ale możesz chodzić po mapie, możesz rzucać apteczkę i ją podnosić, możesz po prostu nawet kręcić grę na 5% i się chować przez 2 godziny potem dalej, więc to nie jest najlepsze rozwiązanie. Ja osobiście raczej bym zobaczył takiego, że jeżeli cały team nie ma interakcji z killerem przez 2 minuty, od razu masz aura reading na survivorach, nieważne co. I to będzie po prostu moim zdaniem o wiele prostszy system do zaimplementowania, a spowoduje właśnie, że nie będzie gra przeciągana na siłę. Natomiast co właśnie mi się mega podoba, to jest właśnie ten na body blocking, że jak ktoś się na przykład zablokuje w kącie, dostaniesz 3 AFK kruki, nie masz tego, nie masz body blocka, po prostu możesz przejść przez killera. To jest naprawdę mega, mega spoko rozwiązaniem. I to było już też często proponowane przez dłuższy czas. Map offeringi. Tutaj w dużym skrócie offeringi teraz będą dawać tylko 20% szans na daną mapę i się nie będą stakować. Więc teraz już nie będzie takiego, że dostaniesz jeden offering na Eyrie. Będzie, o nie, dostałem Eyrie i w dupie. No. Jest dość męczące, przyznam, jakby sam tego doświadczam niestety bardzo dużo. Natomiast to jest takie rozwiązanie, które mi się tak osobiście średnio podoba. Ponieważ z jednej strony, okej, nie będzie takiego jednego offeringu, który się po prostu od razu przegrywa grę. Tylko że dalej mogą wziąć na przykład SWF-y 4 offeringi. Wezmą ci Bathama, wezmą ci Eyrie, wezmą ci RPD i wezmą ci... Co tam jeszcze było takiego? Dobra, nie, nieważne, jakieś cztery po prostu kijowe offeringi, co nie? Dalej mają 80% szans na kijową mapę. Po prostu takie zwykłe solo queue może nie być dla ciebie aż tak problematyczne, że jedna osoba sobie weźmie offering i tyle. Oni też mi mają to pozmieniać offeringi, więc one zakładam, że będą ukryte. Chyba sobie nawet tu piszą, że to będzie ukryte. A, we're also looking to make it so map offerings as well as several other types of offerings will be a secret during load in. Więc nawet nie będziesz wiedział, że ktoś ci bierze mapę, więc nie będziesz miał z tyłu głowy, że o, ktoś mi wziął Bathama. To też jest w sumie spoko. Ale na ogół powoduje, że te offeringi są po prostu mniej użyteczne i w ogóle system offeringów potrzebuje pewnego reworka. Spawn Rules. Od teraz survivorzy mają się respić blisko siebie zawsze. W zasięgu 12 metrów od siebie, jeżeli są w stanie, to na tym samym poziomie. Floor, piętrze, można też tak powiedzieć. I to jest akurat spoko, ponieważ każdy doświadczony gracz DBD powinien wiedzieć, że jeżeli survivorzy respią się osobno od siebie, tylko nie wiem, dwóch tutaj, jeden tam i jeszcze jeden tam gdzieś, no to generalnie jako killer, jeżeli nie grasz Corrupta, już z przegranej pozycji jesteś wchodzący, ponieważ no po prostu mają potencjalnie trzy generatory na różnych stronach mapy robionych. Teraz to spowoduje, że właśnie serwer musi najpierw dopiero rozbiec, będzie po prostu trochę lepszy early game, przez to na przykład Corrupt nie będzie już aż tak wymaganym perkiem, jak aktualnie jest.
Ale będzie solidnym. Więc akurat spoko i tutaj właśnie dużo będzie teraz wychodzić to, że killer będzie wiedział, gdzie się sory potencjalnie respią i będzie wiedział, że zawsze respią się razem. To jest akurat naprawdę huge. Tutaj Improvement AFK Bot Detection to niby jest takie, że okej, są czasami boty, które sobie farmią blood pointsy i będziesz mógł po prostu, znaczy będziesz mógł, defi będą chcieli sobie z nimi zaradzić, tak w sumie w dużym skrócie, <laughs> nic nie powiedzieli ciekawego. Ja osobiście AFK botów nie widzę w swoich meczach, ale zakładam, że może nam kimś faktycznie low MMR jest tego trochę więcej, bo te boty raczej nie robią dużego MMR-u, bo nie zabijają. Więc no. Bulk Blood Point Spending, w dużym skrócie będzie można wydać Blood Pointsy w większych pakietach, żeby szybciej się ich pozbyć. Bardzo spoko, wielu ludzi narzeka na to, że właśnie Blood Pointsów ciężko zarobić, a patrząc, że jeszcze emblemy by wprowadzili, a potem właśnie, gdzie to będzie teraz napisane, że quest system będzie nowy, to generalnie spowodowałoby, że tych Blood Pointsów jest jeszcze więcej i wydawanie tego było trwało jeszcze dłużej, więc to jest spoko, że ludzie będą mogli się pozbyć Blood Pointsów o wiele szybciej. No i właśnie quest system, tutaj właśnie oni to już rok temu mówili, że generalnie chcą wprowadzić system, gdzie będzie właśnie reworkował daily system, to i chyba jeszcze właśnie mówią, że challenge system chcą zmienić, czyli właśnie te, jak mam rozumieć, archiwa. Nie wiem, czy to ma sens. Osobiście ja zobaczył tak, że masz nawet te dailiki, tylko trochę zreworkowane, challenge system i jeszcze właśnie quest system, żeby było więcej po prostu kontentu do roboty w grze. Bo challenge system to jest taki właśnie typowo pod rifta, dailiki, tam jakieś mniejsze dailiki na sobie na co dzień i właśnie jakiś quest system, że właśnie, dobra, można z dailikami to w sumie złączyć, co nie? Ale generalnie zobaczymy, jak to wypali, bo tutaj dużo informacji o tym quest systemie nie ma, ale po prostu będzie niby łatwiej tego, mniejszy grind będzie łatwiej zobaczyć nagrody i będzie po prostu niby większy fun. Osobiście chciałem zobaczyć więcej questów, więc jakby jak najbardziej okej. Natomiast czy redukcja grindu i łatwiejsze nagrody są potrzebne jako specjalne? Nie wiem, nie sądzę, jakby może jakby dali jeszcze jakiś inny rodzaj nagrody niż tylko Blood Pointsy. No jak mówię, Blood Pointsów wydaje się, że jest coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Mam wrażenie, że one już po prostu tracą powoli na wartości. I też bardzo długa, czy długo czekane, no po prostu długo ludzie czekali na coś takiego, czyli właśnie masz więcej loadoutów, masz miał więcej niż tylko 3 loadouty, plus będziesz mógł widzieć w końcu perki swoich teammateów w lobby. Nie wiem, czy będą to wprowadzać jeszcze na przykład w in-game, fajnie by było. Ja bym chciał zobaczyć na przykład ikonki, że ktoś ma załadowany Deliverance i się podświetla ten Deliverance przy ikonce gracza i tak dalej, żeby to widział in-game, żeby wiedział, co musi zrobić w samej grze, ale już nawet samo to, że właśnie będzie wiedział, kto ma jakie perki w lobby, jest naprawdę huge i insane.
Boję się tylko, że będzie trochę dodżowania ludzi, że o, nie, ten gra self-care'a, to ja go dodżuję, o to Boże, to jest sale z disco, tego Distortion i tak dalej. Na pewno będzie duży problem o to na Twitterze, będzie śmiesznie, że o, czemu mnie ludzie dyskryminują, bo gram dane perki, ale są pewne stereotypy, które się właśnie sprawdzają. <laughs> Że na przykład widzisz gracza Distortion, to wiesz, że on się nie potrafi loopować. Widzisz self-care'a, to wiesz, że on ci prawdopodobnie przegra grę, bo będzie się leczył 2 godziny w rogu mapy. Więc może to być jakaś pewna presja na tych serwerach, żeby grać po prostu lepsze rzeczy. Zobaczymy. I to jest właśnie pierwsza część tego update'u, który jest właśnie na April-June. I no szczerze przyznam, że naprawdę jestem zaskoczony, że Behavior nagle z tym wyskoczyło. Naprawdę, brakowało mi tych pewnych zmian przez naprawdę lata i teraz nagle boom, to się dzieje. Kuźwa, to jest chyba sen. Naprawdę jest to insane i mam nadzieję, że wszystko to wypali i będzie naprawdę dobrze zrobione. Na drugą fazę możemy tu zobaczyć, bez jakichś większych szczegółów, będzie kolejny update Anti-Slugu, Continued Improvement, czyli zakładam, że jakiś, nie wiem, UB Base Hit może, coś w pewnym stylu, żeby po prostu nie było to takie męczące. Anti-tunneling, żeby killerzy oczywiście no nie tunelowali i anti-camping, bo generalnie to są po prostu taktyki, które nie są jakieś super enjoyable, są dość wymagane w pewnych momentach, ale osobiście wolałbym zobaczyć, że właśnie te taktyki są utrudnione, ale właśnie na przykład wzmocnić jakichś killerów, dać jakieś inne zachęty, bo na przykład dla mnie osobiście, znaczy, może inaczej, oni są na pewno zachęci do tego, żebyś robił haki, czyli właśnie do tego celu gry normalnego, co nie? A nie żeby slagować właśnie, albo że ładujesz jedną osobę, potem łatwo powalisz całą trójkę, to po prostu zrobić, żebyś robił to jakoś trochę inaczej. Natomiast chciałbym to zobaczyć na przykład właśnie nagradzanie killera za to, że nie tuneluje, na przykład właśnie zrobić tak, że na przykład powiesz danego surwa dostajesz popa base kit, powiedzmy, nie wiem, 15% i dopiero dostaniesz kolejnego popa, jeżeli powiesz jakąś inną osobę, wiesz, taka zachęta, żeby właśnie ludzie nie tunelowali na przykład. Ale jak to wszystko rozwiążą, zobaczymy z czasem, ale jak najbardziej te zmiany potrzebują, że te aspekty gry są po prostu do zmiany, żeby gra była bardziej enjoyable i żeby ludzie faktycznie musieli chase'ować tym killerem, a nie po prostu chase'owali jedną osobę i kampili. Ta rzecz, której się najbardziej boję, to jest MMR Update. Ja mam ze wspomnienia z dośrubowanego MMR-u, kiedy wyszedł Pinhead. To były okropne czasy. Ja wtedy nie byłem w stanie grać na przykład w żadnym innym postaci, prawda, niż jakiś top killer. Tak się rage'owałem na tą grę. Po prostu mój experience wygląda tak. Sam zagrasz Ghostface'em, dostajesz naprawdę dobrych survivorów i ty nic nie jest w stanie zrobić. <laughs> Przez to po prostu granie po prostu poniżej A-tier killerem było po prostu totalnym okropieństwem. I okej, zupdate'owali trochę killerów, ale dalej są pewni killerzy, którzy nie są w stanie jakby kompletnie na nich nic więcej zrobić, jeżeli masz jakiś faktycznie kompetentnych survivorów. I ja właśnie na przykład lubię aktualny matchmaking za to, że właśnie masz taki chaos. Dostaniesz lepszych graczy, dostaniesz gorszych, przez to gra nie jest taka zero-jedynkowa.
I faktycznie ma różny smak, może grać różne buildy różnymi killerami. Jedyne, z czym mogę się zgodzić, to jest to, żeby nie zostawiać takich kompletnych nieogarów. Na przykład ja mam 16 tysięcy godzin i mogę zostać typa, który ma na przykład 200 godzin. No, fajnie było na przykład, by było takie minimum na przykład 1000, coś w tym stylu. Natomiast nie chciałbym właśnie takiego dośrubowanego MMR-u, że masz faktycznie graczy na poziomie, bo nie zawsze gram Blightem czy Nurse, żeby grać faktycznie <laughs> tylko i wyłącznie takich graczy. I po prostu powodowało, że te mecze po prostu są mega nieprzyjemne. Map and Key Item Balancing. No oczywiście, żeby po prostu używali tych itemów, bo nikt tego nie używa, więc spoko. Keyboard and Mouse on Consoles. Spoko, gracze konsolowi, kolejna zmiana. Custom Game Improvements. To będzie akurat potencjalnie huge dla graczy komp. Na przykład, nie wiem, jakieś balansowanie, banowanie perków, kamera, która nie lata ci na lewo i prawo, jakiś lepszy spectate mode, jakieś lepsze ustawienia. Po prostu generalnie to może być naprawdę huge, żeby turnieje były na wyższym poziomie. Accessibility Improvements, no to jest bardzo ogólnikowe, może jakieś, nie wiem, ustawienia, żeby osoby, które, nie wiem, na przykład nie dosłyszą, miały łatwiej, albo mają jakieś po prostu disability. Tutaj nie wiemy nic. Prestige Rewards, nie wiem, jakieś dodatkowe skinki za P100, cokolwiek. Zredukowany login steps, tu mi się akurat bardzo kojarzy z tego konsolami też. Konsole dość często mają tak, że ładują się o wiele dłużej do gry niż PC, ale PC też się dość długo ładuje, więc skrócenie tego jak najbardziej jest ok. No i and more including bug fixes for long-standing issues. Są na pewno pewnie rzeczy, które mają masę bugów, albo jakieś bugów, które są naprawdę przez długo w grze, więc jakby je naprawili, byłoby miło. Na przykład taki Bubba, a na przykład w Wraith Serpent nie działa chyba od roku, Spilkę, która ma, znaczy ogólnie cały system audio jest dość zepsuty od dłuższego czasu, mogę wymieniać. Jest naprawdę sporo bugów w tej grze i no właśnie jak mam rozumieć, po prostu wszystkie te rzeczy będą opóźniane, co nie? Czyli chaptery, rifty, event modifiers, collections, po to, żeby po prostu zająć się tymi tutaj rzeczami, które przedstawiłem wam teraz w tym momencie. No i mam nadzieję, że tak faktycznie to będzie. Bo naprawdę, jeżeli to wszystko wejdzie naprawdę dobrze, to będzie potencjalnie najlepszy czas dla DBD. Najlepszy czas, żeby wrócić do DBD. Jeżeli masz jakieś rzeczy przeszkadzały, na przykład właśnie będzie się przyciągały, że ktoś na przykład dużo tunelował i tak dalej, to potencjalnie może wszystko usprawnić, że gra będzie po prostu o wiele przyjemniejsza do gry. Czy faktycznie tak będzie? No przekonamy się. PTB, mówię, za 3 tygodnie, więc jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, czy faktycznie jakby wywiązali się z tej umowy, czy te rzeczy, które tutaj napisali, mają jakiś większy sens w praktyce, będziemy wszystko testować, więc zostawcie suba. <laughs> Nigdy tego nie mówiłem. Ale na pewno będziemy to wszystko na kanale omawiać. Albo na Twitchu. Mówię, za 3 tygodnie, czyli 11, o godzinie 17 będzie po TPD, będzie pewnie PTB. Boże, się rozpędzam, przepraszam, guys, to jest naprawdę podekscytowany tymi zmianami, bo to jest naprawdę coś, na co czekałem latami. I potencjalnie to spowoduje, że w końcu moja gra, którą gram na co dzień, będzie naprawdę w mega dobrym quality.
Ale generalnie mówię, o godzinie 17 PTB, 11 marca, więc też zapraszam was na Twitcha, link w opisie. Aktualnie też nagrywam sporo DBD, jeżeli chcecie wejść na SWF ze mną pograć, zapraszam. Gramy teraz dużo tu V8, czy też właśnie SWF-u, bo są zachęty, Extra Z2, więc sobie farmimy. Ale no co, chyba dużo nie przedłużam. Naprawdę są bardzo fajne newsy. Oj, mi się chyba OBS zlagował leciutkę. 20 minut materiału, holy shit. Mam nadzieję, że w miarę też było wszystko zrozumiale. Mogę się właśnie w niektórych momentach rozpędzić. Ale no serio, mówię, jakby jak wczoraj zobaczyłem, to po prostu nie dowierzałem, że widzę to faktycznie, że to są faktycznie zmiany, które są potrzebne. Teraz część osób też może w sumie powiedzieć, że devsi to robią ze względu na to, że o, bo będzie FNA, że nie odstraszy graczy i że w końcu się po prostu ruszą dupę, bo faktycznie chcą zrobić tej grze więcej. No oczywiście, że tak jest, no nie oszukujmy <laughs> się, ale fajnie to w ogóle zobaczyć, niż nie zobaczyć w ogóle, prawda? Plus, no prawda jest taka, że te zmiany były potrzebne, wiele z nich, żeby po prostu ta gra faktycznie mogła się trzymać przez najbliższe kolejne lata, bo ta gra nie jest niestety w najlepszym stanie, jeśli właśnie takie quality of life mechaniki, co nie? A tak jak mówiłem, przez ostatni rok, czy tam trochę dłużej, było sporo zmian balansowych, perków i tak dalej, że naprawdę sporo z tych rzeczy jest teraz aktualnie grywalne. Ciekawe, czy tych właśnie zmian balansowych będzie jakkolwiek trochę w tych update'ach, bo są pewne perki, które wystarczy zmienić liczbowo. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Ale no, wszystko zobaczymy czasem. No mówię, nie mogę się doczekać tego PTB. Niestety PTB będzie naprawdę późno, jak na ten czas, bo mówię, PTB powinniśmy mieć dzisiaj, ale dopiero za 3 tygodnie. Więc ja sobie pewnie pogram trochę w Elden Ringa, jakieś inne może gierki też w międzyczasie, albo sobie robię jakiś win streak, jakieś sobie buildy porobimy na YouTube'a. Zobaczymy. No ja się rozgaduję, guys. Ten materiał po prostu powinien już skończyć, więc tyle ode mnie, guys. Serio czekam na to wszystko. Mam nadzieję, że zobaczymy po prostu lepsze DBD, takie DBD, które możemy faktycznie grać i się z niego cieszyć. DBD, które po prostu chcemy zobaczyć. A czy to wszystko wypali, wszystko wyjdzie, zobaczymy. Ale szykuje się ekscytujący rok dla Dead by Daylight. Anyway, tyle ode mnie. Trzymajcie się, miłego, jeszcze raz zapraszam Twitcha, link w opisie. Jak mówię, będziemy sobie wspólnie grali. No i co? Trzymajcie się, miłego.